Jeszcze zajmuję się tą sprawą. Raz, że ta sprawa jeszcze nie została rozwiązana, a dwa, że Janek, źle, źle postąpiłeś, bardzo brzydko zagrałeś w tym, w tym porazu wtedy, jak byłem u ciebie. Bardzo brzydko zagrałeś. Bardzo brzydko. I powiem ci szczerze, jestem, jestem za tym, jestem za tym, abyś poniósł konsekwencje swoich czynów. Abyś poniósł konsekwencje swoich czynów. Jestem za tym, jak najbardziej. Mimo wszystko, że po takich ludziach jak ty, wszystkiego można się spodziewać. Wszystkiego. Ja się tego, ja się tego spodziewałem. Spodziewałem się tego, że ty, że nie będzie żadnego wywiadu. Że pojadę tam w ciemno. Ale jechałem ta, też tam wtedy, jechałem tam obejrzeć teren. Więc yy, ta rozmowa to była, ta rozmowa była przy okazji. Więc pojechałem tam na pewniaka. I wcale, i wcale się nie myliłem, że odstawisz szopkę. Dziękuję, kochanie, dziękuję. Wcale się nie myliłem, że odstawisz szopkę. Szopka jak na życzenie. A jeszcze większa szopka to, że nagrywałeś tą rozmowę i nie powiedziałeś o tym i jeszcze udostępniłeś innym osobom tą rozmowę. Za co również grozi ci, za co również grozi ci kara.